Witam serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj króciutki film, ale na pewno bardzo przydatny z uwagi na to, że zbliżają nam się święta wielkanocne. Na pewno przyda Wam się przepis na zakwas na żur. W innym filmie oczywiście pokażę też, jak przyrządzić już potem gotowy żurek. Dzisiaj jednak króciutki filmik na temat samego zakwasu. Można oczywiście kupić w sklepie gotowy zakwas, ale jeżeli nie mamy sprawdzonego, to niestety nie wiemy, czy on będzie dobry. W sklepie można spotkać naprawdę różne te zakwasy. Jedne są lepsze, jedne są gorsze. Trafiałem już na takie, gdzie nie szło potem po prostu tego żurku jeść. Więc najlepiej zrobić sobie samemu w domu. Nie jest to trudne, nie trwa to też nie wiadomo jak długo. Oczywiście zakwas musi sobie postać, ale jeżeli on już stoi, to nie mamy przy nim praktycznie żadnej pracy. Przechodząc koło niego 2-3 razy dziennie, go po prostu przemieszamy, żeby równo fajnie fermentował i to wszystko, co musimy z tym zakwasem robić. Co będziemy potrzebowali? 100 gramów, przepraszam, mąki żytniej 720 lub troszkę wyższej, jaką akurat idzie u Was kupić. Będziemy potrzebowali 3 ząbki rozgniecione czosnku, 3 liście laurowe i 3 kulki ziela angielskiego. I oczywiście będziemy potrzebowali otręby albo mąkę razową żytnią. Jeżeli nie macie dostępu do otrębów, tu mam 50 gram tej mąki, ja też nie miałem dostępu do otrębów, więc dam mąkę razową żytnią. Ale jeżeli nie dostaniecie ani tego, ani tego, dajcie po prostu płatków owsianych, to sprawdza się równie dobrze. Ja przygotowałem sobie 500 ml przegotowanej, ostudzonej wody. I teraz wszystko ze sobą połączę. Ile tej wody wchłonie mąka, powiem Wam pod koniec. Sam nie jestem pewien, ile wchłonie, dlatego że z mąkami jest różnie. Raz mąka wchłonie więcej wody, raz wchłonie mniej wody. Konsystencja musi być rzadkiej śmietany. Nie może być ani za gęsta, ani za rzadka. Także na początku łączymy mąkę z wodą. Rozcieramy na bokach słoika, żeby nie było grudek.
Możecie to równie dobrze zamieszać mikserem czy jakimś robotem kuchennym. Będzie to oczywiście szybciej niż ręką w słoiku, ale ręką w słoiku równie dobrze można sobie poradzić. Ja wleję całe pół litra wody i myślę, że to będzie taka wypośrodkowana ilość. Nie jest za gęsty, nie jest za rzadki. Dodajemy oczywiście przeciśnięty przez praskę czosnek, ziele angielskie i liść laurowy. Wszystko jeszcze dokładnie mieszamy. Można dodać również kromkę chleba razowego. Ja nie posiadam chleba razowego akurat w domu, więc tego nie dodam. Ale standardowy przepis właśnie przewiduje kromkę chleba razowego, oczywiście takiego naturalnego na zakwasie, nie jakiegoś takiego chemicznego na polepszaczach. W Niemczech niestety trudno dostać takie pieczywo. Ja ostatnio nie piekłem, więc też nie dodam żadnego chleba. Zakwas będzie równie dobry, a przynajmniej mam pewność, że mi się nie zepsuje. Jak wy umiecie kupić ze sprawdzonej piekarni naprawdę dobry razowy chleb, to możecie kromkę tego razowego chleba rozkruszyć i dodać tu do tego zakwasu. Zobaczcie, konsystencja mniej więcej taka. Ja jeszcze oczywiście będę to cały czas mieszał, żeby pozbyć się wszelkich grudek, żeby to wszystko było jednolite. Tak przygotowany zakwas odstawiamy w ciepłe miejsce. Jest ładna pogoda, przynajmniej u mnie, myślę, że w Polsce też jest dosyć ładna pogoda, więc z ciepłym miejscem jako tako nie będziecie mieli problemu. Zostawcie ten kwas stać od 3 do 5 dni. W zależności właśnie od tego, w jakiej temperaturze on będzie przechowywany. Jak koło niego po prostu przechodzicie 2, 3 czy nawet 5 razy dziennie, przemieszajcie go troszeczkę, żeby on równomiernie fermentował. Nie przykrywajcie go jakąś przykrywką, nie zakręcajcie tego słoika, żeby miał dostęp powietrza. Najlepiej przykryć go szmatką czy jakąś gazą.
Po tych 3 czy 5 dniach będziecie czuli taki charakterystyczny, kwaśny smak. Jak kiedyś przygotowaliście zakwas na chleb, to wiecie, jak to pachnie. Nie powinniście mieć z tym problemu. Ale śmialutko nawet 5 dni możecie taki kwas przetrzymać w ciepłym miejscu, jemu się nic nie stanie. Po tym czasie słoik zakręcamy i kwas ląduje w lodówce. W lodówce możecie taki kwas przechowywać nawet miesiąc czasu, jemu się nic nie stanie. Możecie też od razu przygotować z niego żurek. Także albo przygotujecie sobie tak jak ja 2 tygodnie wcześniej przed świętami i przechowujecie go w lodówce, albo przygotujecie go bezpośrednio 5 dni przed świętami, kiedy będziecie gotowali żurek i bezpośrednio wtedy możecie już gotować żurek. Także dziękuję ślicznie za uwagę. Ja sobie dokończę mieszanie poza filmem, a w najbliższym czasie, nie wcześniej jak za 5 dni, na pewno pokaże się u mnie na kanale film z przepisem już na sam żurek w mojej wersji. Oczywiście przepisów jest bardzo wiele na internecie, możecie znaleźć bardzo dużo przepisów na żurek. Ja Wam pokażę, jak ja robię żurek. Jeżeli będziecie chcieli, zrobicie w tym roku na święta wielkanocne żurek z mojego przepisu. Myślę, że będzie Wam smakował. Także dziękuję i zapraszam na kolejne moje filmy.